Siemaneczko, z tej strony Cyklonex, jest ze mną Scout20.
Siemka.
A to kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Shakes and Fidget. Ja tu już wbiłem sobie 10. poziom, a Scout chyba ma
Ja mam szósty.
piąty. No.
Szósty.
To jest moje drugie konto, które też dodaliśmy. No takie dobre nie jest, bo tam grałem ostatni raz nie wiem ile temu.
Ja
Ja sobie już zagram arenę, a ty Scout?
Ja już kończę karczmę.
Chyba pokonam 8. poziom. Już myślałem, że mi skryta przywali.
No chyba nie.
Najgorsze jest, jak mi na końcu skryta przywala. Mam więcej HP, ale on mi skryta przywala i wygrywają.
Nie patrzcie się. Jest. Co tak mało kasy?
Ja sobie robię teraz misję. I niedługo będę mieć klucz do lochów. O, sorka. Teraz wam w ogóle pokażę moją gildię.
Co się stało?
Naszą gildię.
Jest.
Mamy rozwinięty. Premia w złocie 8%, premia doświadczenia 2. Skauty, możesz coś dodać do gildii? Kasę?
Nie, mamy jedno złoto tylko.
A dodaj do gildii kasę jakąś.
Nie mam kasy.
I będziemy atakować Shadow Team. What?
Co się stało?
Czemu oni mają tylu tych ludzi?
Trzeba było się patrzeć, jaki oni są.
Ale wcześniej mieli mniej, tylko teraz się dodali.
Dobra, ale nikt na razie z nich nie bierze udziału w ataku. Chyba.
Aha, bo muszę się zgodzić, to może
Ale się... Patryk.
szukam skauta.
O. Nie możesz mnie zabijać.
Które masz miejsce? 59 tysięcy, ja mam 30 ileś. Cześć, 754? Ciekawe, jak nazwiemy ten odcinek. Mam wilka.
Dobra, może zaraz do... What the fuck? Sorry. What the fuck?
Mi półtorej minuty zostało. To... Kurde, co się dzieje?
Dobra, inteligencja, wiadomo.
No dodaj się. Dobra, dodane. Teraz dodam siłę. Dodane chyba? Nie, nie dodane. Dobra, mam siłę. I teraz zrobimy pauzę i będziemy się zaraz widzieć.
Po co?
Bo nie warto tracić ten czas na filmik.
Zabij mnie, to on cię zje. Czekaj.
Nie. To robimy pauzę.
No dobra.
No to pauza.
Jesteśmy z powrotem. Mi się robi misja, a Scout ją jeszcze będzie mieć.
Tak.
Jest! Już myślałam, że przegram. Jest jakiś weekend grzybów, że więcej grzybów leci.
Ja od razu mam.
Że co chwila gdzieś dropią. Obfite zbiory grzybów czekają, są praktycznie wszędzie, więc chodź weź udział w misjach, a zgarniesz swoją działkę. Jako inwestycję polecam zakup kilku browarków.
Jestem. Mam 4 money. Poczta. Nie no, nudno jest. Robimy pauzę i zaraz będziemy widzieli.
Czekaj, Scout, ja tylko włączę. Ile ci zostało czasu misji?
4 minuty.
To ja zrobię sobie 6-minutową.
No.
Więc robimy pauzę. Jesteśmy z powrotem. I postanowiliśmy ze Scoutem, że ja będę nagrywać sobie odcinki, a Scout sobie.
Same będziemy nagrywali odcinki osobno. Tak właśnie.
Ja dodam grzybki. Aha.
O, coś w gildii jest. A nie, nie możesz dodawać grzybków właśnie.
Niestety.
Dobra, dodałem to. Już to jedno.
Jak będziemy mieć 9, to zrób tam premię doświadczenia.
Tak, i zaraz będziemy już musieli kończyć.
No.
No teraz może skończymy.
Czekaj, ja mam jeszcze minutę 17 do końca misji.
Dobra, to poczekam na siebie.
To robimy teraz pauzę i będziemy za chwilę.
Tak, i będziemy kończyć.
No. Pauza. I znowu jesteśmy z powrotem i mi się już kończy misja i będziemy kończyć odcinek.
Tak.
Dobra, mi się skończyła, więc żegnamy was.
Do następnego odcinka. Trzymajcie się.
Powodzenia!
Nara!